Siemanko dziś, widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Temurek Tower. Ja wiem, jak w to się gra, nie? I wam pokażę teraz, jeżeli nie wiecie, bo to bardzo fajna gra i taka trochę śmieszna. <laughs> No. Ty. A za to. It's okay. No, okay, no, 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 no. Win, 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 win. Ty debilu. Wypadł. Okej, widzowie, i ty luso jedno. Zmienić ci pieluszkę będzie szybciej. <laughs> Okej, zmienię. Nie. I co ja teraz zrobię? I tak spadłem. Nie musiałeś mnie do tej dziury naciągać. I tak spadłem. No, no, okej, no, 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 okej, no, okej, no, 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 no. No wy jeden! Wiecie co, widzowie? Nie, nie poddam się. Ty jeden! Ty debilu, jak ja ci dam teraz.
Amigatito, miau, miau, amigatito, miau, miau, amigatito, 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 miau, miau, amigatito, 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 au, au, amigatito, amigatito, Hello, chyba źle coś się poznaliśmy. Amigatito, miau, miau, help me. Ty jeden baranie! Do diabła! Bye bye! Parówka idzie. Amigatito, miau, miau, amigatito, miau, miau, amigatito, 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 miau, miau, amigatito, amigatito, amigatito. I co mi zrobisz, parówo? Gita, gita, no git. Moja kuzynka to też jest youtuberka. Cookie and Pumpkin. Bye bye. Muszę tylko coś zrobić. Pieczarki. Kisony! Idź ty, pieczarku kisony. Nie chcę cię widzieć. Gita, gita, git, git. Baba jedna się otknęła. Co to było? Ostrzegam, gówno. O nie, biedny bejkonik. Bejkonik, bejkonik. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Sinciala. Bejkonik, bejkonik, coś ty narobił! Majonez kielecki, majonez kielecki.
Majonez kielecki, majonez kielecki, coś ty narobił, majonez kielecki. Za to. I ro go ga da da bo ra je te go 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 e ga da da go ra de te ro go go e ro ga da da hi da da ge da ga da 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 ro ro o o o o o o. Dobra, widzowie, kończymy ten filmik. Nigdy! Dopóki się ciebie nie pozbędę. Nie ma. Pojechały na wagary, mam nadzieję. Not nothing. Odpuść sobie. Odpuść sobie, jadę na wagary, jadę na wagary. O nie, biedny bejkonik już dawno nie żyje. Bejkonik, bejkonik, bejkonik. Nie, poczekaj, durna lampo. Nie, ty nie idziesz, ty jesteś zbyt brzydki. Poczekaj. Dibari bari, dibari bari, dibari bari. Bari da bi da bi da bi. Diba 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 dibari. Tika, kika. Nasita, it's okay. America. No. U I A A A. Oh, hello. Majonez kielecki. Majonez kielecki, majonez kielecki, majonez kielecki. Do kuchni majonez kielecki. Jest wszystko git? Nie, nie jest git. O nie, co ja teraz zrobię? And it's and gone that back, gone that me, and I set it at the max, and again life, and again it's the next, and the again and I get the max. Okay, bye bye. Okay, bye bye. Teraz się doigrałaś. Doigrałaś się, gówniaro! Ty głupia pało!
Okej. Teraz będę i będę me go, go. Wy gówniarze. Jak ja wam dam, to bye bye. 6, 7 and a Merry Christmas. 6, 7 and a Merry Christmas. 6, 7 and a Merry Christmas. Bye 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 bye. Kita, kita. Majonez kielecki, kielecki, kielecki! Nie, za dużo kieleckiego majonezu kieleckiego. Gita, gita. Enderman. Ej, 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 to wszystko przez ciebie, ty głupia pało. Okej. Pa.